Siemanko, to jest następny odcinek Simsów. Jest ze mną moje kochanie, które tu stoi. Tu stoi, odezwiesz się?
Nie stoi!
Nie stoi.
On nie stoi!
Nie, bo skacze. Tak.
Wolę leżeć.
Wolę leżeć. Oj, biedny.
Gdzie?
Co ty tu potrzebujesz?
O!
Higiena ci spada i pęcherz. Sika się w majtki.
Ach, pęcherz mi spada.
Ale będzie śmieszne.
<laughs> Na ciebie.
Ale mi też <laughs> na ciebie, no chyba nie. Dobra, chyba ich przyspieszę, co?
<laughs> Okej.
Tak?
No, tylko że ja znowu nie widzę, co ty robisz.
Czemu nie widzisz, co ja robię? Zacięło ci się współdzielenie, czyżby?
Dobra, nieważne. Tak, ale zaraz się odwiesi na pewno.
No to dobrze. I się odbierz. A ona się pójdzie wykąpać.
No. W fajnym momencie, jak trzymam się za pupę.
<laughs> Okej, spoko.
Co będzie?
Co? Ona idzie się kąpać. Zastanawiam się, czy odjechać kamerą. Odjadę kamerą. Nie będą mi tego oglądać. O, zmęczony jesteś.
Nie będę.
Bieda. Ty. Nie są głodni. Śmierdzisz. <laughs> Śmierdzisz, sorry. Zmień strój.
Czemu śmierdzę?
No bo ćwiczyłeś.
Twoja wina, ty się do mnie przytulasz.
Co? Nieprawda.
A, bo ćwiczyłem!
Tak, ćwiczyłeś.
<laughs>
Kiedy ty idziesz do pracy właściwie?
To sorry.
Za 2 dni dopiero, a ty nie masz kasy.
Nie idę, mam wolne.
Ale masz wolne, ale nie masz kasy. Ale nie masz kasy, ale masz wolne. Zaraz, trzeba znaleźć jej pracę.
Ale mam zawsze na dziwki.
Na dziwki, ja ci dam dziwki, dobra, no.
Znaczy ten. Znaczy obiad.
Na obiad, obiad, dobra, dobra.
Obiad jem na mieście. Poczekasz w domu?
Nie, nie zdejmę cenzury, uprzedzam.
Czy poczekasz w domu, bo ja muszę zjeść obiad.
Ja wiem, że ty się chcesz wykąpać, ale ja muszę skorzystać z toalety.
O.
Sorry.
Nieprawda.
Prawda.
Nie.
Tak.
No dobra, nie.
Wejdziemy z Evarezem pod prysznic, no dobra. Jakież to było pasjonujące.
O.
Co? Dobra, niech ona gdzieś idzie sobie, znajdzie jakąś robotę. Jaką robotę sobie można znaleźć? Co można robić właściwie w tej karierze? Bo ja w sumie to nie wiem. Zaraz. Niech ja się skupię. Oglądać telewizję będzie od razu.
O.
No patrz co za... Nie wierzę, nie? Dobra, je.
Może on chce kubkę.
To!
A może on chce kubkę?
Co to jest? Sąsiedzka adopcja zwierzaków. Nie dzięki. Czy chcesz kotka?
Idź po kubkę.
Chcesz kotka?
Ja chcę kubkę.
Nie pytam się, czy chcesz kubkę. Pytam się, czy chcesz kotka.
Co to jest mroźny smok? Kup lodowy przy... Aha, bo wiesz, że tutaj jeździ w ogóle taki samochód z lodami? Można sobie lody kupić?
Ktoś mi może za darmo loda zrobić?
Tak? Znaczy nie za darmo, za 5 simoleonów, co prawda, no ale...
Gdzie? A to i tak niedrogo.
<laughs>
Jak ktoś mi ma loda robić jeszcze już w takiej cenie?
Zostanę strażakiem, co ty na to?
Puh. A zostań nawet pielęgniarką.
To mogłoby być ryzykowne.
No bo byś musiała kaczuszkę komuś podawać.
Ja się nie wypowiem, nie?
Jakaś ty niepodobna do tej postaci.
Odezwał się ten, co jest podobny. <laughs> Nie umiem robić Simsów, mówiłam ci.
No też nie dzień. Masz przedziwne nazwisko, czemuż to tak?
Czy ty wlazłeś na jakąś stronę z komentarzami do tych filmów moich, czy co?
No. O, czy ty teraz będziesz jeździć traktorem?
Nie, będę jeździć wozem strażackim. Podejmij karierę.
A. Ale ty nie potrafisz nawet ugotować niczego, a jeszcze masz gasić pożar?
Tak! Będę gasić pożary.
Okej.
Idealnie je wywołuję.
Ty rosół lepiej zrób.
Co?
Ty lepiej rosół dobrze ugotuj.
Oj tam.
Ci, taki tam.
Taki tam. Co ja potrzebuję tu?
Takie tam.
Zaczynam za 16 godzin.
Życie.
Spoko. Jestem nosi wodą. Spoko.
La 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 la. Jesteś nosi wodą?
Tak, tak się nazywa moja kariera.
Haha, lamus! Lamus!
Weź ty się, ty.
Lamus nosi wodą!
Nie, ja muszę zmienić tą karierę, bo ja tutaj muszę rozwijać umiejętności sportowe.
Lamus! Jasne, jasne.
<laughs>
Lamus!
Ty, no przestań. A w sumie pobiegam sobie. Będę szczuplejszy niż ty.
Ach, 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 ach!
<laughs>
Ale mi teraz dopieprzyłaś.
Oj tam, oj tam. Ja może pominę milczeniem te nieudolne próby tutaj. <clears throat>
Powiedziałbym coś, ale wszyscy by mnie zhejtowali.
Nie mów tego, wiem co chcesz powiedzieć.
<laughs> Ej tam.
Ta, jakbym siebie widziała, nie? Ona idzie i się wywala dalej, spoko.
Tak.
Przestań, ja tak nie robię. No nie.
Wcale.
Dobra, nie.
Oj tam rudka po moich schodach.
Skończmy się kompromitować.
Spoczko.
Ja nie będę mówiła, kto zamiast schodzić ze schodów, to po nich zbiegł, bo bał się, że się przewróci.
No bo byłem w takim stanie.
W takim stanie to... Dlaczego ty gotujesz w wolnym czasie?
Nie wiem.
A tak se po prostu.
Byłem w stanie w takim, że nie mogłem iść, to musiałem biec.
<laughs> O, ciekawe jaki to był stan, no pomyśl.
Bardzo niedobry na kolejny dzień.
Dobrze się czułeś chyba, nie? Czy nie? Nie, źle się czułeś wtedy, potem się dobrze czułeś.
Źle się czułem.
Jak wyjeżdżałam ten, to się dobrze czułeś.
Idealnie się czułem, jak wyjeżdżałaś.
Dzięki. <laughs> Och.
<laughs>
Nie wiem, kto do mnie dzwoni. Ktoś do mnie dzwoni, mam odebrać? Nie, nie będę odbierać.
Nie. Ale gdzie?
Nie wiem, na telefon, na komórkę w sensie. Nie znam tego numeru. Nie będę odbierać.
Jak się zaczyna?
533.
A to nie znam.
Polski numer jakiś w ogóle, nie wiem.
Wow! Dobra, nieważne.
Zapiekankę zrobiłeś. Zjedz ją sobie, pozwalam ci.
Zapiekanka? Zapiekanka?
Tak, zapiekankę.
Zapiekanka?
Pewnie było słychać na moim mikrofonie ten telefon, nie? W sensie jak dzwonił, znaczy zaczynał dzwonić.
Było tylko
Ta dalej tu biega? LOL! Co to znaczy ćwiczenia? Właściwie patrz, tutaj można sobie wybrać jakie ćwiczenia. Ćwiczenia podstawowe? Bez potu. Bez potu.
bez potu. Bez potu. A po co mi pot?
Strażacy przyszli. Konserwuj wóz strażacki.
Buka buka!
Buka, buka.
Buka buka!
Buka, buka.
Pudi pudi! Dobra, nieważne, nieważne.
Tego nie było?
Shut up. Evarez, shut up.
Shut up.
Shut.
Shut, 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 shut.
Shut. Shut of up.
Shadow up. Dobra, nieważne. Czy my tu mamy jeszcze coś do zrobienia? Konserwuj alarm.
Jakie to jest piękne.
Co jest piękne? Remiza strażacka? Zawsze chciałeś być strażakiem, czy nie?
Tak.
Jak byłeś mały, to chciałeś być strażakiem nigdy?
Nie. Zawsze chciałem mieć na imię Alfons.
Dlaczego chciałeś mieć na imię Alfons? No nie wiem.
Zgadnij.
Żeby mieć swoje dziwki?
Tak.
Małe dziecko nie myśli jeszcze o tym, żeby mieć swoje dziwki.
Ale ja chodziłem na dyskoteki mając 5 lat.
Serio?
Tak. Kuzynka mnie zabierała, żeby podrywać facetów.
Aha.
Byłem seksownym dzieckiem.
Na dziecko.
Tak.
Dlaczego ty łazisz wiecznie w gaciach?
No bo tak wygodniej.
Jezu.
W domu też chodzę po gaciach.
Po gaciach chodzisz w domu. <laughs>
W gaciach.
O, nie mogę z ciebie, nie? Spoko. Ja nie wnikam.
To móc kogo innego.
Ja nie wnikam, po czym ty chodzisz, nie? Ale po wodzie.
Po gaciach.
Po gaciach.
Ja chodzę po wodzie, to kto inny chodził.
<laughs> Więc on jak...
Ponoć dużo ćpała, ale to takie to je wiesz.
<laughs> On nie może zrobić kroku, tylko musi sobie, wiecie, kopnąć drugie gacie pod drugą stopę, nie?
Tak, tak.
Boże, jak ja sobie to wyobraziłam.
It's not funny.
No właśnie, to it's not funny, to mnie przeraziło.
Nothing. Uuu.
W ogóle ty oglądasz to współdzielenie, czy nie?
Uuu. Uuu. No, jak mi tak klatkuje, to tak.
Klatkuje ci?
Jak ty jesz? Masz czerwony? Dres.
<laughs> Mam czerwony dres, spoko. <clears throat>
Ja mam dres. A ty nie.
Dlaczego ona tak dziwnie chodzi, w takim jakby rozkroku, nie wiem. Nie rozumiem tego. A tej ciągle nie pasuje tania lodówka. Słyszysz? Musisz jej kupić drogą lodówkę. Kran się zepsuł.
No bo ma mało pieniędzy.
No co ty? Kran się zepsuł. Jezu, idź napraw ten kran, bo
Mam takie pytanie co do widzów tutaj. Czy ktoś wie, na jakiej zasadzie działał The Sims Online? Jeżeli chodzi mi o to, że można grać na jednym serwerze.
nie było go w Polsce.
No nie było go w Polsce, ale jakiś silnik był.
Tak, był.
Jakby ktoś to znalazł i wysłał kremówce albo mi, to byłbym wdzięczny, bo ja bym postawił wtedy serwer. Taki, wiecie, i bym mógł nagrywać i w ogóle z wami, nami i w ogóle.
Znaczy zasadniczo, no dobra, ale to była oddzielna gra, nie? W sumie kupowana. I nawet jakbyś postawił serwer, to jakbyś nie miał tej gry, to na co ci? Dobra, jestem blondynką, nie będę się odzywać. Może tobie uda się naprawić kran, co?
Jeżeli gra jest zapomniana, nie można jej kupić. I serwer też jest zapomniany, nie można go kupić. To co można zrobić? Dziękuję.
<laughs> Ale ja ci jeszcze nie odpowiedziałam, bo w sumie nie wpadłam jeszcze na odpowiedź na to pytanie.
A, myślałem, że wpadłaś już.
Nie. Mam mało kasy, ale kupię sobie lampkę.
Okej. IQ niczym piana w gaśnicy przeciwpożarowej, nawet pasuje.
Co?
Co?
Co? Ale to ładnie świeci.
O.
Jak słodko.
Ale ja wcale cię nie obrażam jakby co, nie? Bo jesteś moją misią.
Tak, jestem twoją misią.
Misia moja.
Twoja misia.
No misia.
Włącz czarne światło. The fuck?
<laughs> Ej, bo ci jeszcze wyskoczą tacy ludzie, co są czarni.
Widzisz, jak to wygląda? Ale widzisz, jak to wygląda? W ogóle widzisz, jak to wygląda?
Mówię o zombich. No, co? What the fuck? Co?
Od ćwiczeń cię bolą plecy, wszystko cię boli. Jesteś obolały, masz zakwasy. Ha.
A co powinna robić kobieta, jak faceta wszystko boli?
Zrobić mu coś.
Tak.
O Jezu, patrz, jak ty wyglądasz.
Tylko że zrobić mu coś. Wymasować oczywiście. Dobrze.
A co ja powiedziałam?
Bardzo.
Plecy mu wymasować.
Oczywiście, że plecy.
Nie uratujesz. No, no, no.
Zaraz będziemy masować, tylko musisz kran naprawić, a ja muszę się wyspać.
<laughs>
Co?
Nie, dobra. Ten, kto będzie oglądał, ten zrozumie. Dobra, no, co będziesz robić?
Nie, nie wiem.
Czekam na odpowiedź, bo coś mówiłaś o kranie chyba.
Tak, <laughs> jak naprawisz krana, ja się wyśpię.
Aha. Ty. Materialistko. Mam czkawkę.
Na zdrowie.
Dziękuję.
Proszę. Naprawiasz kran. Pasjonujące. Naprawiłeś kran. Niesamowite. Udało ci się naprawić kran.
Jestem szybki.
Szybki.
To nie jest wcale żadna dobra...
Boards, Ibugog, Dirok.
Ta. No.
Dobra, gdzie tu było romantyczne czy
Lemtai
Nie wiem, jak to się nazywa.
przyjazne?
Born Wagda.
Gdzie to było wymasuj plecy?
Ejduagda?
Co?
Tagli.
Ją też wszystko boli, jej też trzeba coś
Lock Chor.
Co?
wymasować.
Oh! Borbobly Ragala.
<laughs> Znaczy co?
Diga.
Romantyczne, ej patrz.
So what?
Romantyczne. Rozwijam. Jestem strażakiem.
Vuz Pazagliga.
Jak romantycznie to ona mi może zrobić.
Najpierw musisz się wykąpać.
Masaż pleców.
<laughs> Ta jasne.
No tak.
Specjalna, nie? No nie wiem, no. Gdzie to jest? Uściskaj, opowiedz historię, entuzjazmuj się gotowaniem, poproś o wyniesienie śmieci.
Rigda.
Żygam słodkością.
Bataboltu?
Co?
Forg Lidashiko.
Romantyczny jestem strażakiem. Jestem tego ciekawa, naprawdę.
Away! Where's the carco?
Super.
Baba Labola.
Oj, ta zaraz idzie do pracy, musi się ogarnąć.
Jibalabana.
Przepraszam bardzo. Niestety nie wymasuję ci pleców. Niestety nie pochwalę ci się, że jestem strażakiem.
No to sekretarka mi pomoże,
Lanny Forbiba.
Jaka sekretarka?
spokojnie.
Ty jesteś zwykłym tym, pomywaczem w jakiejś knajpie, ty.
Herfjon Darksido. Ah! Zeeb.
No to, ale sekretarkę mają.
Who? Zip.
Jasne.
Cho Ganjis.
W ogóle
Jakąś księgową.
Oh!
z kim ty gadasz?
Woo Bibagog. Lagork.
Co?
Huh?
Gadasz z kimś.
Nie?
Tak?
Wapi Dijoba.
No patrz.
A co?
Wujagabazi.
Z nikim nie gadam.
No patrz na współdzielenie.
Ebalaba.
Ja gadam z lustrem.
Nie, tam nie było lustra. Gadałeś sam do siebie i nawet miałeś akcję mów do siebie.
<laughs> Psychol! To nie
Ajnubo.
<laughs> To ty?
ja!
Ilana. Yeah.
Ja do siebie nie gadam.
Nie wcale. O, samochodzik przyjechał. Dobra, idź, idź, idź zrób siusiu.
Zamilknij.
Ciekawe, czy usiądzie, czy będzie stał.
I zrób dziudziu.
No.
<laughs> Źle mi się skojarzyło.
Patrz, stoi! Jest tak, jestem głupia czasem.
Przepraszam, co?
O Boże!
Ale co robi, co? Komu?
Ale ten listonosz jest... Ten listonosz jest bardzo...
Czemu mu stoi, przepraszam?
Ten listonosz jest bardzo dziwny.
No on stoi.
Patrz, wkurzył się i rzucił rachunki na chodnik. Zapłać rachunki, nie no spoko. A ja muszę być z tobą.
Wiesz, że ta rodzina zbankrutuje?
Czemu? Nie no, to zaraz dostanę...
Mają tylko tyle kasy?
O, nie zbankrut.
Nie umiesz zarządzać
Sam nie umiesz zarządzać.
pieniądzkami. Przepraszam, kto wygrał w tego Monopol?
Nushta. Makana?
Bo ty najpierw zbankrutowałeś. A ja się do końca dzielnie...
Ja zbankrutowałem.
Tak, a ja się do końca dzielnie trzymałam.
Uba. Abso.
Przyjazne.
No, no.
Rozmawiaj o pracy.
No, no.
Przyjazne.
Tylko ja miałem 10 tysięcy dolarów, a ty miałaś jakoś 500.
Rozmawiaj o nowej pracy. Przyjazne.
Dzięki.
Kusu. Taneka Zeb.
Pogawędka. Bo musimy się ze współpracownikami dobrze trzymać, żeby awansować.
Kanakiri Kasamaki.
Co za...
Lem. Yash Makana.
Co za...
Keen. Manal.
Ty możesz...
Bot Lavanich.
Dobra, nieważne.
Co?
Buska. Choose a myth.
Nic.
Bala.
Naleśnik jest koloru czerwonego i w ogóle musztarda?
Me.
Aha.
Tasnelek. Lizel. Zarla. Webno Bedevia. Quizzy.
Ciekawe, co ty tam robisz w tym domu.
Rigi Sami.
Ile sekretarek już zaprosiłeś?
Miki Chumaga. <laughs>
5.
Novo.
Pięć.
Ale to dopiero początek.
Ja bym była za tym, żeby jakiś alarm zadzwonił, bo chętnie bym pojechała na akcję pożar gasić albo co.
Nagnava. Abu. Ebtakutana. Repna Zaluftika. Zukana.
Głodna jestem. Macie tu stołówkę?
Herskavenza.
Macie, patrz!
Waganaba.
Zjedz coś na szybko.
Shestakov.
Płatki zbożowe.
Vagab.
To ten, o, lodówkę im zarąb.
No ty chyba cię.
Bądź złodziejem, zarąb im lodówkę. Ej, właśnie, czemu Evarez nie może być złodziejem?
Bo chcę być kucharzem. To jest jego życiowe pragnienie.
Ale ja bym wolał być złodziejem.
No okej. Ale to jak to się robi właściwie?
W Szwecji bardzo dużo ludzi kradnie i jest milionerami.
<laughs> Dobra. <laughs> Bez wymieniania, proszę.
Patrz ci ciemniejsi.
O Jezu.
Patrz ci ciemniejsi.
Nie będę mogła tego wstawić odcinka na YouTube'a, bo zaraz będzie, że wiesz.
Że co? Ale ci ciemniejsi jako głupsi.
Tylko głupsi. Dobra, dobra. Wespnij się. Gdzie się wspinać?
Wspinać.
Wspinać. Wspina się, patrz.
Bez sensu słowa wspinać. Wspinać.
Wspinać, normalne słowo, jak każde... Oj, widziałeś to, jak spadła na dupę?
Wzbinać. Nie.
To zobaczysz w odcinku.
O, widzę, widzę już.
O. <laughs> Widziałeś to?
O. Tak, tak, tak.
Drugi raz tak już. Spadnie trzeci. Alarm, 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 alarm. Reaguj na sytuację kryzysową. Jedź, no jedź, głupia ty, no.
Manachugu.
Larma! Larma!
Jezu!
Felko, Felko Webne.
Przecież cała chata im się spali.
Głupia pipo.
Ugaś niewielki pożar domu. No jedź tam, głupia, no. O Jezu! Chata im się spali, nim ona tam dojedzie.
400.
Co 400?
Tam pisało, było napisane tak.
Gdzie? Gdzie tu się coś pali?
No tam gdzieś było tak.
Gdzie tu się coś pali? Gdzie tu się coś pali?
Szukaj! Szukaj!
<gasps> Pali się! Gaś ten pożar, tylko nie w tym przypadek, Boże.
Pali się! Pali się, pali się, pali się. I teraz każdy wie, co tu powinno być, popali się tym trzecim.
Ugasiła.
Dobra.
Na piąteczkę dostała ocenę, proszę bardzo. I co? I dostała kasę, popatrz.
Piąteczka.
Jej doświadczenie wzrosło 276.
Ile? Na lodówkę będzie.
No. Może. Już pomyślmy wiatra.
Krota gdzie pracuje Evarez?
Evarez pracuje w jakiejś knajpie. Ale konkretnie... Co tu się leje? Prysznic się zepsuł.
Desno.
A ty znowu...
Desno Barchnel.
Jakaś do siebie dzwoniła dziwna.
U mnie w Polsce w Elblągu też była taka knajpa, a za kurtynką było co innego.
O Jezu!
Salon masażu.
Dobra, dobra.
<laughs>
Dobra, moja ta wróci z pracy, z roboty, kiedy ona kończy.
No to ten. Strażak sam?
Zwykły strażak sam. Wyniesiesz śmieci? Wyniesiesz. Dlaczego wyniesienie śmieci, słuchaj, jest przypisane do cechy osobowości rodzinny?
Nie.
Zastanawiam się, na jakiej kurde podstawie. Ale spoko, nie no.
Czemu on się kąpie w gaciach?
On się nie kąpie, on naprawia prysznic.
A.
Chodzi w gaciach, bo mu wygodnie. Śpi w garniturze.
<laughs>
I różne takie inne dziwne rzeczy robi.
Czemu robisz z niego psychola?
On sam siebie robi psychola. Dałam mu cechę szalony. Nie wiedziałam, że to będzie aż tak.
Okej. Ale w sumie jest podobny troszkę do mnie z tą cechą szalony, bo ja też uwielbiam chodzić w gaciach.
No, ale to tylko z tym jest podobne.
No. I lubi gotować, tak, no.
Posprzątasz tu trochę. I lubisz gotować, sprzątać, wytrzyj kałużę.
I sprzątać, o.
A to akurat ci dałam, słuchaj, cechę. Widać, jak właśnie oglądałeś Simsy, wiesz?
Nie oglądałem. Nie, oglądałem 1, 2.
No widzisz, ale to w pierwszych mówiłam o tych, o Simach i jej cechach.
No tak. I dałaś mi kolor ulubiony różowy.
Tak.
Oglądałem.
Masz cechy szalony, urodzony kucharz, rodzinny perfekcjonista i świetnie całuje.
Mhm. No to ja wiem, bo ja oglądałem.
No to dobrze, no to co? Ty wracasz do domu?
Ale nie wiem ile masz, bo ja oglądałem tylko 2.
3 mam.
A, to muszę nadrobić.
Jest w pracy i ogląda grę wideo. I musi tam biedna siedzieć. Majsterkuj, umyj ręce. A pomajsterkuj se przy kuchence, co ci tam, nie?
Majsterkuj?
Lub?
To ty z niego kucharza robisz czy mechanika?
Nie wiem, kucharza z mechanikiem. Tylko wiesz, to nie...
Daj mu poczytać książki kucharza.
Patrz, to nie wygląda jak majsterkowanie. Nie sądzisz?
Mhm.
Dobra, będziesz czytał książki kucharskie. Będziesz mądry, a ty wiesz co, chyba nie poczytasz sobie książek kucharskich, bo my nie mamy w domu książek.
Tu trzeba kupić.
Oglądaj telewizję, zaraz sobie pooglądasz programy kucharskie, wiesz? Jakieś, czy ty koniecznie chcesz...
Ale one tanie są te książki.
Zaraz kupię, czekaj, zmień na... O Jezus, najtańszy telewizor, nawet nie ma programu kulinarnego. Sprzedam te dwa fotele tu i niech idą. Czorta. <clears throat> Niezbędne dla zwierząt. W ogóle zobaczmy, co my tu mamy. Koty, psy, konie, różne. Pan Klocek Junior. Kamień, esencja czystej miłości. Chcemy kota! Bo bym chciała mieć kota. Chcemy kota. Chociaż w Simach, bo tak normalnie.
A nie, w sumie kota.
Nie pytam o psa, pytam o kota.
Weź kota, ale wiesz jakiego?
Jakiego?
Szaro-białego.
Jak będzie, a jak nie będzie? To ja najpierw wezmę kota, a potem ewentualnie mu kupię różne te, dobra?
To nie.
Tylko gdzie tu jest?
Aha.
W sumie to powinnam kończyć odcinek. O Jezu.
No nie, ja chcę kota i ja chcę, żeby był szaro-biały.
Dobrze, będzie kot, będzie szaro-biały. O Jezu, nie umiem nawet postawić regału. Dobra.
U góry szary, na dole biały.
No to sobie musisz stworzyć tego kota, albo go kupić, albo co. Czytaj.
Czytaj coś. Nie masz książek kucharskich.
A jakie są?
Jest. Czarnoksiężnik z Paladi, logika tom pierwszy, majsterkowanie tom pierwszy, najpierw wyjmij wtyczkę i przygody Rajmunda.
Jeszcze raz, bo nie wiem. Jakie?
Jezu. Ty wróć... Aha, już wróciła do domu.
O.
Czarnoksiężnik... Nie, ty idziesz adoptować kota. Gdzie to jest ten ośrodek adopcyjny? Nie. Ośrodek adopcyjny. Gdzie można kupić zwierzaka? Bo chyba muszę kupić zwierzaka, bo nie będzie takiego, jakiego Evka chce. To jest twoja praca.
Ja chcę takiego kota.
Co ty chcesz?
Tak.
Kocia dżungla, miałkliwe coś tam, salon urody, sprzedaj i zamień, coś tam, coś tam, plaża ze starą przystanią. Nie wiem, gdzie to jest jakiś sklep zoologiczny. Chyba nie ma. Co to jest?
Ale co?
Jest impreza. Jakaś otwarta.
Co?
Jakaś otwarta impreza jest, no Jezu.
O nie. Na imprezę to mnie wyślij.
No to ciebie chciałam wysłać.
A ty do garów.
Ciebie chciałam wysłać, a skoro nie chcesz, to nie.
<laughs>
Kota będziesz adoptował, to nie.
W sumie... Dobra.
Co dobra, chcesz kota czy na imprezę?
To ten, można kończyć odcinek.
Tak.
Nie?
Zamówimy kota tylko. Ale to nie będzie, chyba że takiego chcesz.
Okej. Okej.
Ale on jest agresywny.
Jakiego? Ja nie widzę, bo mi współdzielenie...
A nie, czekaj, można nowego sobie zrobić.
To nie.
Nowy jest jakiś. Ale to jest nowy imię nowy, czy nowy sobie stwórz nowy? Nie, to jest imię nowy.
Stwórz nowy.
Abym się wtopiła. Ale ten twój, bo on jest mieszaniec i ma czarny pyszczek z białymi oczkami i czarne łapki.
O.
A reszta jest biała. I jest jeszcze jeden, który ma czarną główkę i biały pyszczek i czarny coś tam z tyłu, albo czarne łapki, albo czarny ogonek.
O.
I on ma cechę poszukiwacz przygód,
No to może ten.
bo frytek jest agresywny, a ten frytek to jest ten pierwszy, o którym ci mówiłam. To chcesz agresywnego czy poszukiwacza przygód?
No, no. Nie, ja chcę takiego, co jest fajny, łagodny, co się lubi tulić i w ogóle.
No to nie ma już czarno-białych. Jest jeszcze taki tygrysek pasiasty, on jest nieśmiały, żywiołowy, przyjacielski. Jest płochliwa Megi jakaś tam. I
No to trzeba poczekać na inne.
czekać na inne. Dobra, nie chcesz tych. Kończymy odcinek, nie? No. To tego, tamtego śmego. Pa, pa!
Nie, ja bym poczekał na inne kotki.
Dobrze, to czekamy na inne kotki.
Ale ja kończę odcinek.
To czekamy.
W następnym odcinku czekamy na inne kotki, no.
No a.
To żegnasz się ładnie.
No to ten. Pa, pa!
Pa, pa!